Witajcie! Mam na imię Patrycja.
A ja jestem Bartek.
Wspólnie zajmujemy się szeroko pojętym kuglarstwem, a przede wszystkim tańcem z ogniem od pięciu lat. Na co dzień studiujemy w Olsztynie, mieście w północno-wschodniej części Polski. Zaprezentujemy Wam dziś kilka podstawowych trików spojek i kija. Warsztat ten realizowany jest w ramach mikroprojektu Bohatier z Maglowca, finansowanego z programu Interreg Polska-Słowacja. Głównym celem programu jest zwiększenie atrakcyjności pogranicza polsko-słowackiego, jak również wzmocnienie i rozwój dziedzictwa przyrodniczego i historycznego Zamku Kapušany oraz regionu sanockiego. Jednym z działań jest prezentacja polsko-słowackiego dziedzictwa kulturowego w kontekście sztuki epokowej w różnych formach. Dziękujemy Wam za zaproszenie do współtworzenia projektu i witamy na warsztatach kuglarskich.